Cześć! Dzisiaj zgodnie z zapowiedziami chciałabym poświęcić ten odcinek emocjom i uczuciom. Czym są, jak się od siebie różnią, jaka jest natura emocji, jaka jest natura uczuć. Jak wspominałam, często w takim codziennym użyciu mówimy raz emocje, raz uczucia. Ja tak samo wypowiadałam się podczas poprzednich odcinków podcastu, od razu wspominając Wam, podkreślając, że nie jest to poprawne, natomiast tak już się przejęło, że to słowo emocje używamy praktycznie w każdym kontekście i sformułowanie na przykład uwalnianie emocji jest totalnie niepoprawne, a jednak funkcjonuje. Także po pierwsze zróbmy sobie takie rozróżnienie pomiędzy emocjami i uczuciami. Czym są zatem emocje? Emocje to nasze biologiczne wyposażenie, czyli absolutnie każdy człowiek żyjący, oddychający ma emocje. Jest to reakcja na bodźce, i te zewnętrzne, i te wewnętrzne, która ta reakcja, tak, pozwala na wybór zachowania, które nam pozwoli przedłużyć gatunek. Czyli jest to ściśle powiązane z naszym biologicznym, fizycznym być albo nie być. Czym zatem są uczucia? Uczucia wypływają z natury emocji i jest to również reakcja na bodźce zewnętrzne i wewnętrzne, czyli jakby bazowana na tej naturze emocji. Natomiast uczucia są wzbogacone o nasz poziom świadomości, czyli uczucia są ściśle powiązane z poziomem świadomości, jak te uczucia przeżywamy, okazujemy, do jakich uczuć mamy dostęp. Również ta nasza reakcja na bodźce zewnętrzne i wewnętrzne wypływa z naszego doświadczenia, z naszego wychowania, z naszej ekspozycji na różne wzorce właśnie zachowań. Jest to również przyjęty system wartości i jak żeby nie było, jest to bezpośrednio związane z naszą umiejętnością, możliwością refleksji. I emocje i uczucia nie istnieją w próżni. Takim kontenerem na emocje i uczucia jest nasze ciało. I przez wiele lat dominował, przez wiele dziesięcioleci dominował taki ściśle materialistyczny pogląd, który w ogóle jakby emocje i uczucia gdzieś tam były z boku i mówił tylko i wyłącznie o tym fizycznym, o tym naszym ciele, nie? I to był taki pogląd, który, teoria wręcz, nie? Która mówiła o tej nadrzędnej roli naszego mózgu i że to od naszego mózgu zależy, co my tak naprawdę odczuwamy. Tymczasem i książki z nurtu materialistycznego, jest to książka na przykład Teoria poliwagalna Porgesa, jak również książka już z nurtu łączącego ciało z sercem, czyli taka już duchowa, tak? Nie z paradygmatu materialistycznego, książka dr Candace Pert o molekułach emocji, Mówią o tym, że najpierw odczuwa nasze ciało, potem z komórek naszego ciała sygnał przesyłany jest do mózgu, ten sygnał jest tam w mózgu przetwarzany i znowu jakby z powrotem roznoszony do każdej komórki naszego ciała. Zatem ani emocje, ani uczucia nie tworzą się w głowie. Emocji w głowie wytworzyć nie możemy. Pamiętajcie, że to jest biologicznie uwarunkowana reakcja. Zatem dopiero jakieś konkretne zdarzenie i jakaś konkretna sytuacja, która nas spotyka w życiu realnym, są w stanie wyzwolić w nas te biologiczne emocje. Z uczuciami jest troszeczkę inaczej, ponieważ uczucia tak, absolutnie przeżywamy w świecie realnym, znaczy w odpowiedzi na jakieś zjawisko, na jakieś zdarzenie, na jakąś sytuację. Natomiast jesteśmy też w stanie sobie wyobrazić tę sytuację, tak zwizualizować w taki sposób, że wywołamy w sobie daną reakcję, wywołamy w sobie dane uczucie. Tu już możecie się domyśleć, że praca z emocjami, praca z uczuciami jest ściśle związana z nauką takiej umiejętności odczuwania i emocji i uczuć w ciele. Oczywiście to nie jest wszystko, to jest pierwszy krok. Możecie pamiętać też w odcinku, w którym mówiłam o świadomości rozmytej, że tam pierwszym krokiem do tego, żeby zacząć wznosić się na tej mapie poziomów świadomości, jest właśnie umiejętność, nabycie umiejętności odczuwania uczuć, w ogóle identyfikowania i nazywania emocji, uczuć, rozróżniania emocji i uczuć, które się pojawiają i które przeżywamy. Czyli tutaj przy świadomości rozmytej podstawą do pracy jest w ogóle poczucie, co ja tak naprawdę czuję, co się ze mną dzieje w tym momencie, co to w ogóle jest, co się pojawia. Emocje i uczucia to nasz sposób interagowania ze światem. Tak to dzięki nim czujemy, że żyjemy i to one decydują o naszej jakości życia. Więc niezależnie od tego, czy odczuwamy strach, czy odczuwamy radość, reaguje każda komórka naszego ciała. Zmienia się biochemia całego organizmu. I zobaczcie, co to znaczy. Jeżeli na przykład nieświadomie żyjesz w strachu, czyli twoje decyzje, podejmujesz swoje decyzje z poziomu strachu, aczkolwiek Twój umysł racjonalny może to tłumaczyć w zupełnie inny sposób, bo pamiętajcie, że umysł racjonalny jest liniowy, jest absolutnie niezdolny do tego, żeby przetwarzać ten wielopoziomowe skomplikowanie naszego życia, więc on wszystko upraszcza i sprowadza do tej naszej czystej biologii, żeby się jak najmniej wysilać, nie? Czyli żeby konserwować energię, bo im więcej mamy tej energii, tym jesteśmy ją w stanie przeznaczyć właśnie na przedłużanie naszego gatunku. Zatem wracając, odczuwamy strach, czy odczuwamy radość, cokolwiek innego, reaguje każda komórka naszego ciała. No i wracając do mojego przykładu, podejmujecie decyzję z poziomu strachu.
Ok? Zmienia się wasza ekspresja genów. <laughs> Zmienia się wasze DNA, czyli nie tylko narażacie się na choroby w życiu obecnym, jeżeli nic nie będziecie z tym robić, to dodatkowo przekazujecie to kolejnym pokoleniom. Jak zaobserwować emocje i uczucia w ich naturalnych przejawach? Raz, dwa, trzy. Trzeba obserwować dzieci. Dzieci na takim etapie, kiedy nie są jeszcze skażone tym, co się powinno robić, nie powinno się robić, wypada, nie wypada. W swoich naturalnych zachowaniach pokazują nam, co lubią, czego nie lubią. Na przykład. I kiedy mamy taką sytuację, gdzie nasze dziecko jest takie sportowe, lubi biegać, lubi skakać i nie chce siedzieć, na przykład siedzenie w teatrze w wieku tam kilku lat, no to nie jest to, co interesuje, no ale babcia prosi, mama prosi, tatuś prosi, potem może pojawiają się jakieś przekupstwa, więc jest jakaś korzyść za tym, żeby jednak tam posiedzieć na pupie, tak, a może jest to korzyść taka, że nie będą na mnie krzyczeć, więc posiedzę, a potem będę mógł skakać, biegać i tak dalej, i tak dalej. No to widzicie, jak te dzieci się zachowują naturalnie, co lubią, czego nie lubią i one, jeżeli mają tę wolność wyboru, to zachowują się zgodnie z tym, jakie są. Zgodnie właśnie z naturą swoich uczuć i emocji. W momencie, kiedy zaczynamy na nich narzucać na przykład właśnie takie społeczne oczekiwania albo rodzinne oczekiwania, właśnie, że coś się powinno lub nie powinno i tak dalej, no to dziecko naturalnie na przykład by zaprotestowało, bo nie, ja nie chcę iść do teatru, ponieważ ja tu chcę biegać, skakać, latać, pływać. Natomiast znowu wpadając w te sidła, bo tak wypada, a może potem babcia mi da jakiegoś cukierka, więc coś jeszcze na tym zyskam, no to dziecko przestaje robić to, co jest z nim zgodne i zaczyna właśnie zachowywać się tak, jak każą. I z biegiem czasu, z biegiem lat tworzy się dysonans. I mamy potem takie sytuacje, na przykład, kiedy młody człowiek ma absolutnie tam zapędy artystyczne i czuje, że nie wiem, chciałby być muzykiem, chciałby w to iść, tak, po prostu chciałby zostać artystą. Natomiast rodzice mówią, nie, nie, musisz zostać prawnikiem, bo to jest cała rodzina prawników u nas, to ty musisz zostać prawnikiem, jeszcze dodatkowo można dorzucić jakieś wydziedziczymy cię czy cokolwiek innego, albo po prostu nawet nie wydziedziczymy cię, ale możecie odczuwać wtedy, że po prostu jesteście rodzinnie nieakceptowani. Niby wszystko jest okej, tak na takim poziomie powierzchownym, natomiast wy czujecie się już wtedy nieswojo, jeżeli podejmiecie decyzję niezgodną z tym, czego by na przykład rodzina chciała. Zatem zostajecie tymi prawnikami i możecie naprawdę być genialni w swoim fachu, tak? Jedno drugiemu nie przeczy. Możecie się nauczyć, wyuczyć, na przykład dlatego właśnie, żeby rodzicom pokazać, jacy jesteście fenomenalni. To też bardzo jest częsta przyczyna wizyt w gabinetach psychologicznych, u psychoterapeutów, Jak psychoterapeuta pyta takiego właśnie zapracowanego człowieka, zmęczonego, zniechęconego, który nie widzi sensu życia, dla kogo to robisz? I potem wychodzi, albo najczęściej jest to dla mamusi albo dla tatusia. Czyli zostajecie tym prawnikiem, a jeszcze rodzina tutaj oczekuje, że się ożenicie, tak, no to wychodzicie za mąż, czy się żenicie, macie dwójkę dzieci, macie psa, nie, no i wiadomo, scenariusz na życie gotowy. No ale się okazuje, że jak długo można być tym androidem, nie? Jak długo można żyć w zaprzeczaniu sobie. Jeszcze może się Wam udać wyjść z tej matni, chociażby zakładając profesjonalny czy półprofesjonalny zespół muzyczny i robiąc to po godzinach, tudzież jakieś spełniać się inaczej artystycznie, tak jakbyście chcieli, żeby to była jakaś taka namiastka tego, czego potrzebujecie, bo być może gdzieś tam to Wam wystarczy, nie? Ale jeżeli nawet tego nie ma, wpadacie w zadaniowość, wpadacie w takie bycie androidem, odcinacie uczucia. No bo jakbyście dali sobie te uczucia, byście sobie pozwolili na te uczucia, <laughs> to byście to wszystko rzucili w trzy diabły. No ale wy odcinacie sobie te uczucia, żeby żyć tym, w cudzysłowie, perfekcyjnym życiem. Ale ile można? Tak? W pewnym momencie szukacie ucieczki. I to ucieczka może być w bardzo różne rzeczy. Tak? Może być tam w zależności od właśnie tej natury uczuć i emocji, od poziomu świadomości. Może być to ucieczka w nałogi, może być to ucieczka, nie wiem, w seks, tak? No zależy, która z tych części waszego życia bardziej szwankuje w danym momencie. Może być to hazard, mogą być to jakieś ryzykowne sporty. Emocje i uczucia to również brama do naszej intuicji. Jeżeli macie dostęp do swoich emocji, jeżeli macie dostęp do swoich uczuć, to jesteście w stanie podejmować decyzje z poziomu serca i rozumu, nie rozłącznie, tylko łącznie. Bo serce Wam powie, co jest dla Was dobre. Serce Ci powie, co jest dla Ciebie dobre, czyli zgodne z Tobą. Natomiast rozum pozwala ubrać to w jakiś plan, tak jakieś określić opcje takie z tego naszego świata realnego. Jak już wiesz, co robić, zresztą wiesz, jak to działa, jak już wiesz, co robić, to ułożenie planu to zwykle jest już bułka z makiem. Z tego dysonansu, o którym wcześniej mówiłam, bierze się między innymi zapalenie, <laughs> no można też tak to nazwać, wypalenie zawodowe, bo maksymalna ilość energii idzie w zadaniowość. I możecie, tak jak mówiłam, być w tym naprawdę świetni, ale zaciskacie zęby, bo to <laughs> naprawdę nie jest to, co chcecie robić. Natomiast ta wasza zadaniowość ma oczywiście jakiś cel i zwykle tym celem to ten cel można wytłumaczyć jakimiś przekonaniami, nie? Bo chcę pokazać mamie, jaka mogę być świetna, bo chcę pokazać wszystkim, że nie potrzebuję żadnego wsparcia, że jestem po prostu człowiekiem orkiestrą i sama wszystko zrobię, A może chcę pokazać jeszcze coś tam innego, nie? Jak już dojdziemy do tego przekonania, moi drodzy, jak już się złapiecie na tym, po co to robicie, że w ogóle czegoś nie lubicie i po co tak naprawdę to robiliście, wow, no to jest takie breakthrough, to jest taka próba, to jest właśnie ta próba bohatera, nie? To jest taki moment, gdzie jak wy to złapiecie i powiecie no way, no more, przynajmniej jedną rzecz zmienię, to jest ta wasza wielka, wielka, wielka próba bohatera. I w drugą stronę. Jeżeli wypieramy nasze emocje i uczucia, nie wiemy, jak i kiedy się pojawiają, zatem wtedy też ignorujemy drogowskazy, które mówią nam o jakości naszych doświadczeń i o tym, czy zadowoleni jesteśmy z życia, czy nie jesteśmy zadowoleni z życia. Czyli idziemy w te zadania, idziemy w zadaniowość, oznacza to, że tracimy sens życia. Na zakończenie tego ogólnego odcinka, takiej ogólnej wiedzy o emocjach i uczuciach, naturze emocji i uczuć, taka jedna ciekawostka. Nie ma takiej możliwości, żebyście odczuwali tylko niektóre emocje, niektóre uczucia, a innych nie. To jest taka gra all or nothing. Albo mamy dostęp do wszystkich emocji i uczuć, również tych, którzy niektórzy nazywają negatywnymi, brzydkimi, niedobrymi. Albo nie macie dostępu do niczego. Co to oznacza? Że jeżeli nie potraficie się złościć, nie potraficie się radować. Jeżeli ktoś jest zablokowany na poziomie emocji i uczuć, zablokowany na poziomie ciała, nie wie, jak się czuje, ma ten dysonans, ale nie wie tak naprawdę, nie? Co tak naprawdę odczuwa, to pierwszą taką, no nie emocją, tylko właśnie uczuciem, które, no bo <laughs> emocje i tak odczuwamy, możemy wypierać, że ich nie odczuwamy, ale je odczuwamy. W kolejnym odcinku opowiem dokładnie, czym są te, jakie są te emocje uwarunkowane biologicznie. Natomiast je absolutnie odczuwamy. Natomiast jeżeli wypieramy te uczucia, to je gdzieś tam butelkujemy, nie? Je chowamy, jakby stwierdzamy, nie, nie, ja tu nie jestem emocjonalna.